Katarzyna Figura zmaga się z chorobą. Na to musi szczególnie uważać. Katarzyna Figura należy do najsłynniejszych aktorek w Polsce. Zwana swojego czasu polską Marilyn Monroe artystka niestety nie jest odporna na upływ czasu. Okazuje się, że musi na siebie uważać, wszystko przez podstępną chorobę. Katarzyna Figura opowiedziała o swojej walce z chorobą. O chorobie Katarzyny Figury, która cierpi na cukrzycę typu drugiego, stało się głośno, gdy aktorka postanowiła otwarcie opowiedzieć o swoich problemach zdrowotnych w jednym z programów telewizyjnych. W rozmowie z Marzeną Rogalską przyznała, że kontrolowanie poziomu glukozy stało się dla niej codzienną rutyną. Sensor na jej ramieniu, pomagający monitorować wspomniany parametr, stał się nieodłącznym elementem jej życia. Aktorka podkreśliła, że regularność pomiarów i utrzymanie spokoju są kluczowe dla jej zdrowia. Wyznała, że ta choroba nauczyła ją, jak ważne jest panowanie nad systemem nerwowym i unikanie stresu, który może negatywnie wpływać na poziom cukru we krwi. Aktorka już wcześniej miała do czynienia z cukrzycą. Chorował jej ojciec. Walka z cukrzycą nie jest dla Katarzyny Figury kompletnie nowym doświadczeniem. Jej ojciec również zmagał się z tą chorobą, co sprawia, że problem jest jej szczególnie bliski i dobrze znany. Zrozumienie choroby ojca przyszło jej dopiero w późniejszych latach, gdy sama musiała stawić czoła temu schorzeniu. Teraz, tak jak on, musi przestrzegać ścisłej diety i regularnie monitorować poziom cukru we krwi. W ogóle problem cukrzycy jest mi dobrze znany, ponieważ mój tata był diabetykiem. Zmarł prawie cztery lata temu na raka. Gdy miał około pięćdziesiątki, okazało się, że choruje na cukrzycę. Musiał przyjmować insulinę i używać glukometru. Wtedy nie rozumiałam, dlaczego zawsze ma przy sobie coś do przegryzienia. Nie rozumiałam także jego problemów emocjonalnych, które były wynikiem choroby.
Zrozumiałam dopiero po latach, gdy dotknęły także mnie, opowiedziała w wywiadzie. Katarzyna Figura musi przestrzegać diety i dbać o spokój. Katarzyna Figura w rozmowie z Marzeną Rogalską wspominała, że wcześniej nie zawsze rozumiała niektóre nawyki ojca, takie jak noszenie przy sobie zawsze czegoś do przegryzienia, czy jego problemów emocjonalnych wynikających z choroby. Dopiero własne doświadczenia pozwoliły jej pełniej zrozumieć codzienne wyzwania, przed którymi staje osoba z cukrzycą. W walce z chorobą niezwykle istotne jest unikanie stresu. Katarzyna Figura odnalazła potrzebny jej spokój i wytchnienie w malowniczym Krakowie. Dla niej to nie tylko kolejne miasto na mapie, ale miejsce szczególne, które przynosi jej wytchnienie i radość.